To nie jest render z V-Raya, to A I. Obraz powstał w dwie sekundy na podstawie prostego widoku ze SketchUpa. A to drugi przykład z zachowanymi tymi samymi teksturami, geometrią i oświetleniem. Zrobiłem to z pomocą nowego, przełomowego modelu FLUX Kontext. W tym filmie pokażę Ci, jak możesz zrobić to samo za darmo i dlaczego to może być największa zmiana w wizualizacjach od lat. FLUX Kontext to model sztucznej inteligencji, który potrafi przekształcić dowolny obraz, na przykład zrzut ekranu ze SketchUpa, w fotorealistyczną wizualizację. Ale to nie musi być SketchUp. Możesz użyć zrzutu z Blendera, trzy D S Maxa, a nawet szkicu czy akwareli. Oto przykład autorstwa mojej studentki, Aleksandry Katassanowej, a to interpretacja FLUX Kontext. Model działa w kontekście, widzi to, co mu pokazujesz i tego się trzyma. Interpretuje. To jak z tego skorzystać? Black Forest Labs, twórcy Fluxa, przygotowali specjalną platformę Playground dostępną na stronie playground kropka b f l kropka A I. Po założeniu konta dostajesz na start dwieście darmowych kredytów, co wystarcza na wygenerowanie około czterdziestu obrazów. Gdy wykorzystasz limit, możesz dokupić kredyty za nieduże pieniądze. Przy obecnych cenach wygenerowanie jednego obrazu to koszt około dwudziestu groszy. Brzmi nieźle, prawda? Ceny zapewne będą spadać, bo tak działa rynek A I. Sam Altman przewiduje na swoim blogu dziesięciokrotny spadek kosztów korzystania ze sztucznej inteligencji rok do roku. FLUX Kontext ma cztery tryby. Generate. Tu tworzysz zupełnie nowy obraz na podstawie inspiracji. Edit. Zmieniasz obraz, zachowując jego główne cechy. Fill. Wypełniasz małe fragmenty obrazu innymi. Expand. Rozszerzasz obraz poza kadr, tworząc na przykład szeroki poziomy na podstawie pionowego. To nie tylko generowanie ładnych obrazków, to potężne narzędzie do postprodukcji, inspiracji i pracy koncepcyjnej. Ja w tym filmie skupię się na zakładce Edit. Najpierw potrzebuję obrazu. Mam prostą scenę w SketchUpie, którą chcę zmienić w fotorealistyczną wizualizację. Warto zastanowić się, co sprawi, że będzie lepiej rozumiana. Krawędzie czasem pomagają, ale kiedy są zbyt gęsto, mogą pozostawiać małe czarne elementy, więc je wyłączam. Dodaję Ambient Occlusion, aby podkreślić konstrukcję geometrii, ale nie przesadzam, to ma być tylko subtelny detal. Włączam cienie, ale nie te ostre wpadające przez okno, tylko takie, które pomogą zasugerować sztucznej inteligencji kierunek padania światła. Zauważ, że mogę sterować tym bardzo prosto w zależności od potrzeb. Gdy jestem gotowy, eksportuję widok. Dane treningowe FLUX Kontext to rozdzielczość tysiąc dwadzieścia cztery piksele, więc upewniam się, że mam jakość przynajmniej Full H D. Black Forest Labs zapewnia wsparcie dla szerokiego zakresu proporcji, od portretowego trzy do siedmiu do krajobrazowego siedem do trzech. Ja zostaję przy kwadracie, czyli jeden do jednego, I wrzucam go na stronę. Poza obrazem potrzebuję jeszcze promptu. To po prostu instrukcja dla sztucznej inteligencji. Więcej na ten temat znajdziesz w moim filmie Komunikacja z A I, czym jest prompting. Opierając się na dokumentacji FLUX Kontext, instrukcja powinna być napisana w języku angielskim. Zaczynam prosto, stosując mocne czasowniki transform i make bardziej niż change czy replace. Unikam ogólników, staram się być precyzyjny. Zamiast nice interior piszę photorealistic interior visualization. Dbam o zachowanie najważniejszych elementów, pisząc keep the exact camera angle, position and framing. Uważam z materiałami. Nie warto opisywać elementów, które już są widoczne na obrazku, na przykład drewnianej podłogi, bo model może przywiązać się do koncepcji drewna i forsować ją na innych elementach. Używam słów kojarzonych z fotorealizmem, czyli na przykład Global Illumination, D S L R. Mogę tu dodać jeszcze konkretny model obiektywu albo wartość przysłony. Ale mogę też kompletnie złamać te wszystkie zasady, pisząc po polsku. Wygeneruj realistyczne ujęcie z wiernym odwzorowaniem tekstur i kolorów, z miękkim i naturalnym oświetleniem wnętrza. Wbrew logice, w wielu przypadkach działa to zaskakująco dobrze. Może dzięki silnym słowom kluczowym wygeneruj, realistyczne, tekstur, kolorów i naturalnym, które mają podobne znaczenie w języku angielskim. Okej, zanim zaczniesz generację, spójrz jeszcze na ustawienia. Tu wybierasz przede wszystkim ilość tworzonych obrazów i ich format. Safety Tolerance to taki trochę cenzor treści, który w naszym przypadku nie ma znaczenia. Warto za to zaznaczyć prompt upsampling, aby model poprawił naszą instrukcję, rozszerzył kontekst, wzmocnił intencję i uniknął niejasności. Dzięki temu uzyskasz lepsze rezultaty. Gotowi? No to jazda. Wow! Rewelacja. Efekt jest spójny z widokiem ze SketchUpa. Są świetnie odwzorowane materiały i oświetlenie. Można to bez wstydu pokazać inwestorowi. Ale zaraz. Co się stało z drzwiami balkonowymi? Naprawmy to. Wprowadzanie zmian to jest to, w czym FLUX Kontext jest naprawdę dobry. Klikam Edit i wpisuję prosty prompt. Make the view outside a chic neighborhood of Paris. Hey, voila! View of Warsaw, Scenic Dune Landscape. Iterować można wielokrotnie, a obraz cały czas zachowuje spójność. Nawet kiedy zechcę kompletnie zmienić scenę, na przykład zrobić zbliżenie na kran, model nadal trzyma się mojej wizji, a przynajmniej robi to znacznie lepiej niż inne dostępne na rynku rozwiązania. Bardzo wierzę w ten projekt, bo FLUX Kontext to nie przypadek. To efekt nowoczesnej architektury typu Transformer i kilku genialnych pomysłów. Po pierwsze, Flow matching. Inne modele idą drogą pełną zakrętów. Flux znajduje skrót i dochodzi do efektu, nie gubiąc detali po drodze. Po drugie, lepsza przestrzeń utajona. To, co model widzi w głowie, jest po prostu dużo bardziej precyzyjne. Dzięki nowemu autoencoderowi Flux lepiej zapamiętuje kolory, kompozycje i ogólne szczegóły. No i po trzecie, szybkość. Dzięki technice Adversarial Diffusion Distillation obraz powstaje w kilka sekund. Właściwie w czasie rzeczywistym. No dobra, a gdzie są jego ograniczenia? Przede wszystkim Flux to nie fizyk, to artysta. Jego dzieła to halucynacje. Piekielnie dobre, ale jednak halucynacje. Nie ma tego, co mają tylko silniki renderujące, czyli fizycznego odwzorowania rzeczywistości. W skrócie for. V-Ray i Corona mają fory. Bo liczą światło, odbicia, refrakcje. Nie zgadują, tylko symulują rzeczywistość. Flux nie ogarnia skomplikowanych odbić, złożonych szklanych kształtów, luster, zaawansowanych warunków oświetleniowych. Ale w wielu przypadkach to wystarczy. Może już teraz zastąpić klasyczne rendery. Zresztą potwierdzają to wiadomości, które dostaję od projektantów i architektów. <laughs> Co dalej? Tak naprawdę to dopiero początek. Już teraz możesz używać FLUX Kontext w ComfyUI, by operować na wielu obrazach jednocześnie i tworzyć własne workflows w dużo lepszej cenie po tak zwanym A P I. Wkrótce mają pojawić się modele checkpoints, które będzie można pobrać na komputer i używać na własnym sprzęcie, bez płacenia za każdy obraz. Jeśli interesuje Cię temat lokalnego generowania obrazów A I, to koniecznie sprawdź mój kurs Stable Diffusion i Flux w architekturze i projektowaniu wnętrz na c g wisdom kropka p l. Tam znajdziesz więcej informacji na temat klasycznego Fluxa i popularnych interfejsów sztucznej inteligencji. Na koniec podziel się ze mną swoimi przemyśleniami. Co o tym sądzisz? Czy takie rozwiązanie jak FLUX Kontext to przyszłość wizualizacji? Zostaw komentarz, zasubskrybuj CGwisdom i śledź nasze social media. Zużyłem kilka tysięcy kredytów, żeby zrealizować ten film, więc będzie mi bardzo miło, jeśli odwdzięczysz się w ten sposób. A już niedługo rusza rozbudowany kurs poświęcony FLUX Kontext i chyba nie chcesz tego przegapić. Dzięki za oglądanie do końca i do zobaczenia.